Wojciech Mochocki, Golarz Podróżnik, witam Państwa. Proszę spojrzeć, jakie wspaniałe widoki mamy. Na szczycie już zabudowania. Stamtąd przed chwilą zjechałem. Świat cudowny, urokliwy. Warto go zdobywać, każdy po swojemu. I to ostatnie nasze spotkanie z przełęczą Plata D, z miejscowością Sant'Lari-Sulan. Zaraz tą oto drogą udam się w dolinę, skąd będę jechał w kierunku miejscowości Aru. Ostatni rzut oka na piękno i podziękujemy.